Dwie topowe odmiany. Przede mną hortensja bukietowa Vanilla Fraise. Taki wielki kwiatostan, przepięknie nabity kwiatami. Początkowo biały, z czasem od dołu zaczyna się wybarwiać na różowo, aż różowe przejmuje całą wielkość kwiatostanu. Za mną natomiast tutaj druga topowa odmiana, hortensja bukietowa Polar Bear. Również duże, prawdziwie duże, chociaż nieco mniejsze chyba kwiatostany, również mocno nabite. Jeżeli porównamy jedną i drugą, widzimy, że Polar Bear, mimo że nazwa nawiązuje do misia polarnego, troszeczkę bardziej limonkowa, ta bardziej biała. Ale kiedy nie rosną obok siebie, ta naprawdę wydaje się biała. Co natomiast ją charakteryzuje? Jak widzimy, nie przebarwia nam się mocno na ten różowy kolor. Dla osób, które różu nie akceptują, jest to fantastyczne rozwiązanie, właśnie Polar Bear.